Fundamenty wiary pierwszego lutego. Jakie są środki szczególnie skuteczne przeciwko pokusom? Środki szczególnie skuteczne przeciwko pokusom są następujące. Unikanie okazji, myśl o rzeczach ostatecznych i częste przystępowanie do sakramentów. W chwili zaś pokusy znak Krzyża Świętego, pokorne wzywanie Anioła Stróża, a zwłaszcza Najświętszego imienia Jezus i Najświętszej Maryi Panny. O co modlimy się wymawiając słowa siódmej prośby, ale nas zbaw ode złego. Wymawiając słowa siódmej prośby, ale nas zbaw ode złego, modlimy się głównie o to, żeby nas Bóg zachował od nieszczęścia na duszy, to jest od grzechu, a więc od szatana, który namawia do złego, oraz żeby nas zbawił od innych rzeczy złych, przynajmniej od tych, które nam mogą dać okazję do grzechu. Co to znaczy słowo Amen na końcu ostatniej prośby? Słowo Amen na końcu ostatniej prośby znaczy tyle, co niech się stanie to, o cośmy się właśnie prosili. Amen wyraża równocześnie naszą ufność, że Bóg spełni swą obietnicę. Dlaczego do modlitwy pańskiej dodaje się zazwyczaj pozdrowienie anielskie? Do modlitwy pańskiej dodaje się zazwyczaj pozdrowienie anielskie, żeby przez przyczynę Najświętszej Maryi Panny łatwiej uzyskać od Boga to, o co prosimy w modlitwie pańskiej. Czyje są słowa Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami? Słowa Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, wypowiedział Archanioł Gabriel, zwiastując Najświętszej Maryi Pannie tajemnicę wcielenia. Dlatego też modlitwa ta nazywa się pozdrowieniem anielskim. Co czynimy, odmawiając pozdrowienie anielskie? Odmawiając pozdrowienie anielskie, i my wyrażamy Najświętszej Maryi Pannie radość ze szczególnych przywilejów i darów, których jej Bóg użyczył przed wszystkimi innymi stworzeniami, i oddajemy także Bogu za nie chwałę. Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.